Zapraszam do zgłębienia tajemnic technologii oczyszczania powietrza, której historia jest, no coś, dosłownie kosmiczna. Zobaczmy razem, jak rozwiązanie wymyślone dla astronautów trafia dzisiaj pod nasze dachy.
Dobra, zacznijmy od pytania, które, no cóż, może na pierwszy rzut oka wydać się trochę dziwne. Co tak właściwie może mieć wspólnego nawigacja GPS z czystym powietrzem w pomieszczeniach?
A odpowiedź? Cóż, chodzi o prestiż. Bo widzicie, obie te technologie, pierwotnie opracowane dla NASA, trafiły do Galerii Sław Technologii Kosmicznych. A dlaczego? Za swój absolutnie rewolucyjny wpływ na nasze codzienne życie.
I żeby była jasność, to nie jest tylko jakaś tam kosmiczna inspiracja. Nie, nie. To technologia, która narodziła się jako odpowiedź na bardzo konkretny, bardzo realny problem, z którym NASA musiała sobie poradzić na pokładach swoich statków.
A jej podróż, no, trwała dekady. Wszystko zaczęło się w latach 90. i to od, uwaga, problemu z uprawą roślin w kosmosie. A finał? W 2017 roku technologia ta trafia do tej prestiżowej Galerii Sław, stając w jednym rzędzie z systemem GPS. To naprawdę robi wrażenie.
No dobrze, więc jak właściwie działa ta cała kosmiczna technologia? Kluczowa sprawa, którą trzeba zrozumieć, jest taka, że nie mówimy tu o zwykłym filtrze. Absolutnie nie. Mamy do czynienia z systemem aktywnym, a nie pasywnym.
Pomyślmy o tym tak. Technologie pasywne, jak filtry HEPA, po prostu sobie siedzą i czekają, aż zanieczyszczenia same do nich wpadną. Są jak bramkarz. A ActivePure? Cóż, ActivePure przechodzi do ofensywy. Wysyła całą armię mikroskopijnych sprzątaczy, które aktywnie szukają i neutralizują zanieczyszczenia w całym pomieszczeniu, w powietrzu i na powierzchniach.
Sercem tej technologii jest proces, który w gruncie rzeczy naśladuje to, co Słońce robi w naturze, żeby oczyścić naszą atmosferę. Ale najlepsze jest to, że ten naturalny proces wzięto, zamknięto w urządzeniu i, cóż, znacznie wzmocniono, żeby działał w naszych domach i biurach.
To wszystko dzieje się w czterech prostych krokach. Powietrze wchodzi do środka, specjalne światło UV uderza w katalizator i bum! Tworzą się te potężne, ale zupełnie nieszkodliwe cząsteczki oczyszczające. I tu zaczyna się cała magia. Działa to trochę jak zapach, który roznosi się po całym pokoju. Dokładnie tak samo te cząsteczki docierają wszędzie, aktywnie niszcząc zanieczyszczenia przy kontakcie i to zarówno w powietrzu, jak i na blatach czy klamkach.
Dobra, wiem, co niektórzy mogą sobie teraz myśleć. Teoria brzmi imponująco, może nawet zbyt pięknie, żeby było prawdziwe. Ale czy to naprawdę działa? No cóż, odłóżmy na bok obietnicę i spójrzmy na twarde, zimne dane z niezależnych badań laboratoryjnych.
I zacznijmy od razu z grubej rury. Testy przeprowadzone na Wydziale Medycznym Uniwersytetu Teksańskiego, co pokazały? Otóż redukcję unoszącego się w powietrzu wirusa SARS-CoV-2 o 99,99%. I uwaga, to wszystko w zaledwie 3 minuty. To wynik, który po prostu powala.
Ale to nie tylko wirusy. Popatrzmy tutaj. Ten wykres doskonale pokazuje, jak skutecznie ta technologia radzi sobie z powszechną i, nie ukrywajmy, często groźną bakterią, czyli gronkowcem złocistym.
Jak widać w tej tabeli, skuteczność została potwierdzona na naprawdę szerokim froncie. Mówimy tu o wirusach jak ptasia grypa, bakteriach jak E. coli, a nawet o czarnej pleśni. I co najważniejsze, technologia działa i w powietrzu, i na powierzchniach.
Okej, ale to nie jest jakaś technologia laboratoryjna albo zarezerwowana tylko dla astronautów. Zobaczmy więc, jak jest ona wykorzystywana w miejscach, w których wszyscy przebywamy na co dzień. I to jest jedna z jej największych zalet. Jest niesamowicie skalowalna. Są systemy, które instaluje się bezpośrednio w wentylacji całego ogromnego budynku. Są też jednostki kasetowe, idealne do trudniejszych przestrzeni, jak pokoje z podwieszanymi sufitami. I wreszcie są po prostu przenośne urządzenia, które można postawić w jednym pokoju, czy to w biurze, pokoju hotelowym, czy we własnym salonie.
I to nie jest tylko puste hasło. Sama Amerykańska Fundacja Kosmiczna, czyli organizacja, która przyznaje te nagrody, nazwała ją, i to jest cytat, najbardziej efektywną technologią, jaką kiedykolwiek stworzono do oczyszczania powietrza i usuwania zanieczyszczeń z powietrza i powierzchni. Trudno o mocniejszą rekomendację, prawda? I to wszystko prowadzi nas do jednego, kluczowego pytania na koniec. Skoro spędzamy w pomieszczeniach więcej czasu niż kiedykolwiek w historii, to może przyszłość zdrowia publicznego polega nie na pasywnym filtrowaniu, ale właśnie na aktywnym oczyszczaniu naszego otoczenia?